Siemanko, trzeci odcinek e, Dead Cells. Ostatnio były dwa runy, jeden run na odcinek. Nie poszedłem za daleko, trzeba się zrewanżować, trzeba pójść po prostu i odblokować nowe umiejętności. E, na pewno walnięcie w ziemię teraz będzie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, jeżeli dobrze pamiętam, to muszę przejść dalej i ja bym przeszedł górą, tak jak to było na początku, żeby nie iść te, tą drogą z pnączami, tylko próbować tam przejść przez te, yy, przez tą mapkę z różami. I tam dopiero spróbować, o rany, ale nie. I tam dopiero spróbować coś zrobić, bo mi, jeżeli dobrze mi się wydaje, to, to tam powinna być opcja sprogresowania dalej jakimś takim cięższym przeciwnikiem. No, o. Okej. Dobra, i teraz tak, tutaj są pnącza, więc tędy nie przejdę, bo to nie tej drogi szukam i chyba powinienem iść tutaj w dół. Tu jest sklepikarz, za sklepikarzem nic nie ma, ale coś tam na mapie widzę, że jest pod nami. No więc tędy czy pod nami, pod nogi? Chociaż nie, bo chyba powinienem iść do pnączy i pomóc temu, temu gościowi wyjść z krat tam w sewersach, Toxic Sewersach. Dobra, to jednak idziemy do Toxic Sewersów, bo on tam ma do odblokowania coś, jakąś runę, chyba tą teleportacyjną, a to muszę akurat nadrobić. Tak naprawdę e, już po tej runie teleportacyjnej nie grałem, więc nie wiem, co się w grze dzieje. E, tam chyba tylko drugiego Dead Cella aktywowałem tam raz czy dwa razy. I właśnie, więc tutaj. Okej. Czy udało się to poniżej dwóch minut przejść? Udało się, mamy bonusik. Mamy bonusik, on zawsze spoko, zawsze się przyda. E, to weźmiemy, tego nie chcemy, wracamy. I teraz tak, co by kupić u sklepikarza? Rezerwy złota na pewno, e, flakon może drugiego poziomu by się przydał. No, jakiś tam miecz sobie dokupię, może go trafimy. I flakon drugiego poziomu. A mogę go od razu użyć. To jest leczący miecz. Krwawienie.
Więcej dostaję, ale się leczę. Wolę to. Dobra. To bierzemy. Leczymy się, idziemy dalej. Toxic Sewers. Chociaż pewnie jak będę dostawał razy dwa damage, tym bardziej w Toxic Sewersach, jak mnie będzie toksyna cały czas zżerała po dupie, to nie będzie za kolorowo, ale sprawdzimy. Tego jeszcze nie potrzebuję. Muszę zapamiętać, że to tu jest. Jest na pomarańczowej kropce. Wiedziałem, że on tu będzie. Dobra. O lala. Tu w dół. Ale niziutko. Oj. Ten miecz się musi zatrzymać, jak atakuje. On nie jest tak szybki jak, jak poprzednie miecze. Dobra, i teraz tak, czy mogę się tepnąć? Mogę się tepnąć na górę. Wrócę sobie teraz po to żarcie, jak już się wywaliłem. Ten, nie, tędy wchodziłem. O, tutaj. Tutaj i wracamy z powrotem. Dobra. I jakby nigdy nic się nie stało. Pełne życie, lecimy dalej. W tą stronę. Co tu jest? Się wyczeka przez podłogę. Ciekawe, co to za obrzydlistwo. Się sprowadzi do jakiejś dziury, nie mam pojęcia i nie chcę mieć. A tu jest co? Jakieś macki? Ja teraz nie pamiętam, czy ja miałem jakieś D L C-ki. Znaczy na pewno miałem jakieś D L C-ki, ale nie pamiętam które, więc nie wiem teraz, czy to jest D L C ka, czy to jest jakiś nowy em, dodatek, który wszedł. Dobra, udało się. Tutaj jakaś lecząca tarcza, bicz. Bicza nie chcę. Wolę się tym mieczem na razie pobawić pod siłę. Małpy razem silne, więc miecze pod czerwone są lepsze. Tylko że ja nie jestem... Yy, oj, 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 oj. Dobra, poranie. No, tak jak myślałem. Super, genialnie mi to wyszło.